Sponsorem głównym H K S Chełmianka jest Lubelski Węgiel Bogdanka S A, jedyny na Lubelszczyźnie producent i dystrybutor węgla kamiennego.
Dzień dobry, witam po meczu trzeciej ligi grupy czwartej. Dzisiaj Chełmianka gościła Hutnika Kraków. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości trzy do dwóch. Są z nami trenerzy obu zespołów, pan Leszek Janiczak, Hutnik Kraków oraz pan Artur Bożyk, Chełmianka. Witam obu trenerów i proszę tradycyjnie trenera zespołu gości najpierw o ocenę dzisiejszego spotkania.
No jechaliśmy tutaj na mecz z wielką wolą zwycięstwa. Wiedzieliśmy, że strata tutaj punktów oddali nas troszkę od czołówki i no, chcemy się tej czołówce utrzymać i, i dla nas był to szalenie istotny mecz. Z takim założeniem też od początku graliśmy bardzo konsekwentnie. Ta pierwsza połowa wyglądała naprawdę, naprawdę dobrze. Po bramce na dwa zero gdzieś, gdzieś się dekoncentracja mimo wszystko zdarzyła. Bramka, bramka po rzucie wolnym, mimo iż kilkakrotnie mieli, mieliśmy to przeanalizowane, jak są stałe fragmenty grane i mimo wszystko zdarzyło się, zdarzył się taki błąd, no zrobiło się nieciekawie, no ale przede wszystkim cieszymy się ze zwycięstwa. Wiemy, że tutaj jest trudny teren, tutaj wygrać nie jest łatwo, jest to pierwsza porażka Chełmianki i zwłaszcza po bramce na dwa jeden Chełmianka pokazała naprawdę dobrą piłkę i, i no było bardzo nerwowo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i proszę o ocenę trenera Artura Bożyka.
Mhm. Dziękuję za pozytywne słowa w kierunku naszej gry w drugiej połowie, ale wcześniej była ta pierwsza, w której przeciwnik zasługiwał na więcej niż jedną bramkę. Zostaliśmy zdominowani agresywnością i, i takim różnicę było po prostu widać w przygotowaniu mentalnym. Postanowienie mieliśmy w drugiej połowie, żeby szybko wrócić do, do gry. Niestety po stałym fragmencie sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej, bo przegrywaliśmy dwa zero i dokonana została niemała sztuka, czyli strzelenie dwóch bramek. No to trzeba było rzeczywiście wykrzesać pokłady wiary i, i, i optymizmu, żeby czegoś takiego szukać. Także tutaj drużyna wysłała taki pozytywny sygnał, że ta praca, którą robimy, ma, ma sens.
Sytuacja z rzutem karnym była sytuacją, która zadecydowała o tym, że dzisiaj straciliśmy, straciliśmy punkty. Generalnie obraz tej sytuacji taki bardzo sugestywny, bo sędzia potrzebujący dwóch sekund i bardzo głośnych protestów przeciwnika, żeby podjąć decyzję przy biernej postawie sędziego liniowego. Nam być może tego doświadczenia trochę zabrakło, szczególnie w pierwszej połowie, w sytuacji z trzydziestej czwartej minuty, kiedy była ewidentna ręka w polu karnym, no i wtedy jednak decyzja nie została podjęta. Ale cóż, trudno, błędy się przydarzają. Także, także, także i nam, a my, no cóż, zabrakło doświadczenia, ja do tego jeszcze to, które dzisiaj zebraliśmy, jest tym takim trudnym i w którym tutaj grupa chłopców, też tych, którzy w ogóle debiutują w seniorskiej piłce, ma przed sobą bardzo ciekawe wyzwanie w świetle środowego meczu ze Zniczem Pruszków tutaj u nas. Bardzo fajnie, że jest niewielki czas do tego, żeby pokazać, jak należycie można przepracować trudną sytuację i należycie przygotować się do konfrontacji z przeciwnikiem z wyższej ligi. Myślę, że ci, którzy przyjdą na stadion, będą widzieli taką pewną, pewną przemianę i pewną metamorfozę, bo pierwsza połowa była po prostu jedną z najsłabszych w naszym wykonaniu i, i sprzyjało nam szczęście, o czym mówiłem na początku wypowiedzi, ale najważniejsze to to, że w sytuacji dwa zero zespół potrafił doprowadzić do wyrównania, szybko sięgnął po piłkę, żeby ją ustawić na środku boiska i szukać trzeciej bramki. Ale odpowiedź była bardzo szybka przeciwnika i to się dzisiaj nie powiodło, ale niewykluczone, że te mecze, które są przed nami, będą meczami obfitującymi w więcej pozytywnych emocji dla nas, no i oczywiście dla, dla kibiców zgromadzonych na naszym stadionie. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o zadawanie pytań trenerom. Nie ma pytań, dziękuję za konferencję.
Dziękuję.
Dziękuję.